Pamiętajcie, że seria Obserwator jeden dwa dziewięć powsta- powstała w celach humorystycznych i dla rozrywki. Proszę nie traktować tej serii na poważnie. A teraz zapraszam już Was do oglądania nowego odcinka na tym kanale. Siemaneczko! Siemaneczko, witam Was na kanale Macio i dzisiaj, dzisiaj będziemy próbowali yy, tutaj nawiązać dalsze jakieś tutaj rzeczy z obserwatorem yy, i jego pomocnikiem, słuchajcie, bo yy, no niestety, ale yy, bo niby o, nie, bo poczekajcie, o, bo ja teraz sobie wyjdę jakby na tutaj i pyk, nie, i o, o. Oj, ej, to, to ciekawe, bo widziałem, jakby obserwator był przez chwilę y, a, y, aktywny, ale nie jest, dobra, to git. To może mi się po prostu coś zlagowało czy coś. Y, dobra. Dobra, okej. I jest na tyle dobrze w sumie, że ten obserwator w ogóle nic y, do nas... Y, y, że nic w ogóle... Nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Obserwator wrócił! Nie, nie, nie. Hmm. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie. Obserwator powraca. No za dobrze to nie jest. Hmm. I zaczyna się już robić słabo. Bardzo słabo. No i co? I tak to właśnie wraca mocniejszy. Nie! Słuchaj, dobra, obserwatorze, ty na pewno to oglądasz. I nie chcę, żebyś no robił no coś no, no gorszego. Yy... Co się dzieje? No ja się tak zapytam pomocnikowi, co się dzieje. Bo nie wiem. I naprawdę nie chcę mi się jakoś... Pff. Co się dzieje? Dobra, on w ogóle coś pisze. Coś, aha. Okej, dobra. I teraz obserwator wraca. Co? Czemu on to robi? Powiedz.
Bo naprawdę nie wiem, co tu się mo- może być grane. Nie powiem. Naprawdę. Pff. Ech. Dobra. Pff. Może... Y, dobra, okej. Dołączę sobie do nich. Choć nie wiem, czy ja chcę to robić. Nie wiem, czy ja chcę to robić. Ale już za późno, dołączyło mnie do tego serwera. Ej, co on w ogóle pisze? Jeszcze za rzeczy. Ej, on... Ej, dobra, ale póki oni mnie nie wi- widzą, to ja może przejdę. Przejdę, ale będę miał cały czas włączony. Cały czas będę miał włączony czat. Wait, what? Co to jest? Jakaś armia kurczaczki pieczone zombiaków. O, i patrzcie, co nie? I teraz już... W, i tak, dzisiaj gra została zaktualizowana trzynastego zero piątego dwa tysiące... Yy, mm, C, yy, poczekajcie, bo ja już nawet trzynastego, dokładnie trzynastego maja to, ten, to się otworzy i dowiemy się najprawdopodobniej wszystkiego. Yy, bo naprawdę. Pff. Co jest? Czemu mnie do nich tepnęło? Ja od nich uciekam! Nie, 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 no przecież nawet mnie do domku nie umią. Hmm, naprawdę. Ja w ogóle nic o nich nie wiem. Wiele więcej o nim wiem. Nie, to jest dla mnie za dużo. On w ogóle napisał, wiem gdzie mieszka, a ten pomocnik napisał ja też. Co to oni wiedzą? W... No w sumie tak, no. No nie wiem, czy to na dobre wyjdzie. Ale co cię, co cię nie ukatrupi, to cię wzmocni, tak powiem może. Znam jego nazwisko, co jest? Nie wiem, ja, ja od nich chyba będę uciekał. O, dobra. To jest moja szansa. To jest moja szansa. Widzę, że pomocnik, znam dużo o nim. Ale...
Ale oni w ogóle coś ze sobą piszą. Ej, dobra, ej, a co jeżeli na przykład zbyt bardzo nie wiem, gdzie mieszka? Ej, ale wiem. Dobra, ej, ale patrzcie, słuchajcie, my udajmy, nie, że w ogóle wyszliśmy z tego serwera, co nie? I tak po prostu stójmy. Yy, dobra, yy, ale wiem, gdzie chodzi? Co? Naprawdę, nie wiem o co, bo on w ogóle teraz pisze. Znam jego. Nie, nie, nie. Obserwator napisał, wiem o nim wszystko. Znam jego. Ej, bo pomocnik napisał. Wiem o nim wszystko. Znam jego każdy. Okej, i mi no, no pewnie ruch. Co nie? Bo oni no w ogóle, no ten. Oni tak w ogóle piszą ze sobą. Ej, bo coś tam lata. Jakaś skrzynka czy coś w tym stylu. Ja wiem, gdzie zawsze jest, gdzie chodzi. Uwaga, bo tu będzie jumpscare. Przepraszam was za wszystkie jumpscary. Yy, dobra, ja sobie to uciszę, nie. Inny. Ej, bo... Ej, czy... Dobra, ej, a ja teraz zadam... Czy tak wyglądają wasze rozmowy w prawdziwym życiu? Co? Gdzie ja w ogóle jestem? Co jest? Poczekajcie, ja się muszę odrodzić! W ogóle. Czy tak wygląda... O, tutaj w ogóle stoi obserwator. Czy tak wyglądają wasze rozmowy w prawdziwym życiu? Ej, dobra, ktoś coś napisał na czacie, może. Okej, dobra, no to już... Yy... Bo, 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 bo w ogóle boję się, że pomocnik, yy, że obserwator... Ej, może, ej, ale w ogóle patrzcie, oni co, co, co piszą ze sobą, co nie? To w ogóle to nawet nie jest ze sobą w ogóle jakoś zgrane. To nawet no, nie ma no sensu. A pomocnik napisał, zamek ma nowy napis. Wiem.
Dobra, ja od nich w ogóle uciekam. Czy ty, jeżeli oni mnie... O, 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 o. Dobra, nie wiem, ja uciekam jak najdalej, bo może ej, jak ich dotknę, to tam się tepam? Nie. Czyli ta taktyka nie działa. Bo, dobra, to ja się w ogóle tutaj ukryję za tym, co? Tutaj był też jumpscare, przecież zapomniałem. Dobra, w ogóle... Co? Czemu? Dobra, ktoś coś napisał na czacie? Serwator, do zobaczenia, Macio. Ej, co on no wyszedł z serwera? Tak, wyszedł. Dlatego... Na razie. Oj, uciekam, uciekam od, od niego, dobra, albo, albo wiecie co, jak on już tu będzie? O, to ja też no wyjdę z serwera i tak przecież będzie najprościej. Dobra, okej, i teraz sprawdźmy jedną rzecz. Wracam mocniejszy. Zostaw mnie. Napisałem mu po prostu zostaw mnie i strzelam po prostu, że on mi nic nie odpisze, a bynajmniej tak mi się wydaje. Nie, dobra, on coś pisze. Ja nie mogę. A zobaczmy jego profil, bo może coś zmienił po prostu na profilu. Powracam mocniejszy. A jak on do mnie napisał na czacie? W- witam, wracam mocniejszy. Trzy, trzy. Dobra, to ja po prostu... Za, ja w tym miejscu po prostu y, z, z, zakończę ten odcinek. Y, no mam nadzieję, że wam się ten odcineczek podobał. I pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę z subskrypcją. Najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego następnego filmu. I do zobaczenia jutro na następnym odcinku, bo filmy na tym kanale są codziennie. Dlatego do jutra i pozdrowienia dla wszystkich. Na razie.